Gdy rok temu wydali płytę i po wielu latach wrócili na scenę, w Kinoteatrze Znicz zabrakło miejsc.
Któryś tańczył na dachach z lunatykami.
Nie inaczej było teraz, gdy zespół Gutierez zagrał w sobotę kolejny koncert, tym razem zapowiadający najnowsze wydawnictwo.
Trochę się zmieniło w nas. Jakby po pierwsze staliśmy się bardziej zespołem niż duetem, bo pierwsza płyta była bardziej nagrana w duecie z Grzegorzem Chrząścikiem. Teraz część piosenek napisał, w zasadzie wszystkie piosenki napisał Adam Bejnar-Bejnarowicz. On stworzył te piosenki od początku do końca. Napisałem teksty, będzie trochę inaczej muzycznie, będzie ten nasz mysłowicki smutek będzie dalej. Natomiast no, są pewne w nas zmiany i to też będzie słychać w naszej muzyce na pewno.
Zmiany nastąpią również w składzie, bo po ponad 30 latach z zespołu odchodzi gitarzysta Grzegorz Chrząścik, dla którego sobotni koncert był w składzie Gutiereza ostatnim. Nowa płyta zespołu ma pojawić się wiosną 2026 roku.